Dobra, te klipy są ustawione jak coś. Dawaj, mów swoją kwestię.
Doner Kebab Międzyzdroje prezentuje dla was, drodzy widzowie. Moje kule kompilacja 6.
O kurwa, ale mi stanął.
O Jezu.
Rel.
O! <laughs> No! <laughs>
Znaczy, to jest dosyć ryzykowna inwestycja, mi się wydaje, bo jeśli nie wyjdzie z grupy, to dupa.
A to jest naklejki, które też wzrosną na pewno.
No ale jeśli nie wyjdzie z grupy, to... Bo tak to będziesz na zero, jeśli nie wyjdzie z grupy.
No.
Trochę wzrosną, ale nie jakoś dużo. A jak wyjdą z grupy...
No jak on to obronił? Skurwiona gra! Skurwiona gra, że chłop zniszczony jeszcze kurwa dotyka piłkę po tym, jak został zniszczony. Odbij to.
O! Mój ostatni klip to jest ta akcja z Digla, którą jak widzę, to mi autentycznie staje.
Nakamura.
O! O!
From Res.
No weź się tam jeszcze zablokuj, kurwa. Może wiesz co, weź spierdalaj, kurwa, typie. No kurwa, wszystko zablokuję, kurwa. Iker Casillas.
Jest useless ikoną w FIFA. No i zapomniałem.
Fajnie, że w Rokecie tyle robi. Ja mam to spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Nie. Nie. <laughs> O kurwa.
Sorry.
<laughs> Ja pierdolę. Inteligent!
Patrz plecy.
Dobra.
Kuba.
A po co?
Bo powiem ci, że nie wiem, czy mi się nie wydawało, że ten tłumie czy plecy nie robi.
No dobrze ci się wydawało. No tam bramki nic nie kurwa.
Muzyka aparición, Iska Sotos.
Nice, bro.
Ej.
Konektor.
One con. Two con.
ZW.
Go. Sorry.
Pierdolę.
Jasna dupa, nie widziałeś tego, co nie?
Low HP ma 20.
You ate, slay.
Gdzie oni są?
Jak się zesrałem!
Janek za tobą!
Ej, Janek za to!
Janek za tobą!
O, za mną!
Dawaj, pros don't fake, pros don't fake. O kurwa.
Prosto fake. No to chyba B.
Essa.
XD?
A ty kurwa złodzieju jebany.
No pierdol się. Ja ci nic nie ukradłem na to.
Ty kurwa się pierdol.
Bombę.
Małysz.
To jakbyś przyszedł na tego A, to Małysz, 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 Małysz.
Małysz!
Pod Małyszem, pod Małyszem jest.
Ej, oni dwóch ławczą na spawnie.
Małysz!
Już nie ławczą.
Małysz. Dorota, uważaj.
Ktoś macie molotowa, bo ja się boję grać
Rush B przez
Ja.
molotowa.
schody.
Dobra, zabawmy się, nie, czekaj, zabawmy się, słuchajcie, jest 1:15, zabawmy się w zaufanie, proszę nie wchodźcie w mojego molotowa.
Rush B przez schody. <laughs> No pewnie, że nie.
Pewnie, że tak.
<laughs> No pewnie, że nie wejdę.
Nie.
Rocket League, plantuj.
Rocket League. Ich bin eine Rocket League Player.
Plantuj albo
Dziękuję za oglądanie, moje drogie ponczusie. A!
Cała Krystyna Czubówna.
Jeśli teraz powiesz, że nie nagrywałeś, to ja ci coś zrobię.
No, nagrywałem.
To git.